To jest przejście. I tędy wyjeżdżają. Tędy. Dzień dobry. Jak pan zamierza wyjechać?
Słucham?
Jak pan zamierza wyjechać stąd?
A pan mnie nie nagrywa, bo ja panu mogę zgłosić.
Gdzie?
No, ja panu mogę zgłosić.
Bardzo proszę, czekamy na policję? Zgłasza pan, czy będzie odjeżdżał, czy będzie pan czekał?
Ale jest zakazane nagrywanie filmu.
Będzie pan czekał, czy ja mam zgłosić?
Prawda.
Zgłaszamy?
To zgłaszam tak.
No pan chciał zgłosić. Wie pan, że przez park nie wolno jeździć, prawda? Ale pan to robi. Dlatego pytałem, jak chce pan stąd wyjechać.
Mam takie pytanie, to ja.
To ja bym poprosił. Byle nie przez pasy dla pieszych.
Ja to mogę zgłosić. Naprawdę pana zgłoszę i pan zapłaci za
To ja poproszę, żeby pan teraz zgłosił. Poczekamy razem.
nagrywanie.
Poczekamy razem, proszę pana. To ja tylko panu powiem, że jak tak mi pan grozi, to jest nielegalne, to może poczekamy naprawdę.
A czy ja panu grożę?
No bo pan powiedział, to nielegalnie, zgłosi pan na policję, proszę zgłosić.
Gdzie jestem nielegalny? No gdzie jestem nielegalny? Pan mi powie.
W tym miejscu, proszę pana.
Tu jestem nielegalny? A co tu stoi? Paczkomat InPost, tak? I jako InPost
To nie ma znaczenia, proszę pana.
ja mam prawo...
Pan nie ma tutaj dostawy w tym miejscu. W tym miejscu pan nie ma przez park, proszę pana.
Aha, ja nie mam dostawy, no tak. To pan się zadzwoni, to panu wytłumaczy InPost.
A wie pan, co mnie interesuje, co powie InPost? W Polsce obowiązuje prawo o ruchu drogowym, nie InPost.
No tak, no i co?
Mnie ta firma nie interesuje, tylko samochód tu jest tu wjechał.
Ale gdzie ja popełniłem jaki błąd? Gdzie jest zakaz wjazdu?
Do parku nie ma zakazów, tak?
A to jest pan?
A co to jest, proszę pana? No jakby pan był uprzejmy powoli wrócić, wyjechać i było dobrze.
A to
Byle nie przez przejście dla pieszych. Jedynie powoli do tyłu.
Byle nie tędy. Zobaczcie widzowie, oni tędy wyjeżdżają ciągle. Centralnie po pasach. Tutaj przez te dwie linie ciągłe też na lewo. Każdego dnia.